W dniu 12 lutego w hali widowiskowo-sportowej w Bochni już po raz 12 został zorganizowany Międzynarodowy Turniej Piłkarski poświęcony pamięci Tomka Piotrowskiego. W turnieju przygotowanym przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Bochni we współpracy z Stalprodukt S.A. wzięło udział 8 zespołów podzielonych na dwie kategorie wiekowe – trampkarzy i młodzików. W grupie młodzików, czyli chłopców z rocznika 99 i młodszych, rywalizowały gospodarz turnieju MOSiR Bochnia, Okocimski Brzesko, Akademia Piłkarska Zabierzów oraz drużyna ze Słowacji FK Spiska Bela. W grupie trampkarzy, czyli zawodników z roczników 97 i 98, zmierzyły się MOSiR Bochnia, Igloopol Dębica, Akademia Piłkarska Zabierzów i zespół ze Słowacji MFK Kezmarok. Nim rozpoczęły się piłkarskie zmagania, uroczystego otwarcia turnieju dokonał burmistrz miasta Bochni Stefan Kolawiński, który nie zapomniał nagrodzić kwiatami gości honorowych, rodziców Tomasza Piotrowskiego. W ramach pięciogodzinnych zmagań każdy zespół rywalizował z każdym, a mecze trwały jedną połowę liczącą 20 minut. W grupie młodzików najlepszym zespołem okazali się gospodarze, którzy wygrali wszystkie spotkania. Podopieczni Janusza Piątka pokonali kolejno Okocimskiego Brzesko 2-1, FK Spiska Bela 8-0 i w oglądanych urywkach Akademię Piłkarską Zabierzowa 4-0. Drugie miejsce w tym gronie zajął Okocimski Brzesko, który równie pewnie poradził sobie z Zabierzowem, wygrywając 3-0 i Spiską Belą 6-1. W ostatnim meczu Zabierzów pokonał rywali ze Słowacji 1-0. W grupie trampkarzy bezkonkurencyjni okazali się piłkarze z Dębicy. Igloopol w decydującym spotkaniu pokonał MOSiR 3-2, głównie dzięki bardzo dobremu początkowi, kiedy to w krótkim odstępie czasu zdobył dwa gole. Zwycięstwa nad Keżmarokiem i Zabierzowem przyszły Dębiczanom już o wiele łatwiej. Kolejno odprawili oni Zabierzów 2-0 i Keżmarok 5-1. Drugie miejsce zajęli gospodarze, którzy po porażce z Iglopolem pokonali Słowaków 3-1 i Zabierzów 5-1. W meczu o trzecie miejsce padł remis 1-1, a goście ze Słowacji wyrównali w ostatniej akcji tego pojedynku. Po zakończonym turnieju każdy z zespołów otrzymał pamiątkowy puchar i dyplom. Indywidualnie uhonorowani zostali również najlepsi strzelcy turnieju w obu kategoriach oraz najlepsi piłkarze poszczególnych zespołów. Najwięcej goli zdobyli dwaj zawodnicy Mosiru, Piotr Matras w gronie młodzików oraz Wojciech Słomka wśród trampkarzy. Nagrody drużynom i piłkarzom wręczali wiceburmistrz miasta Bochni Małgorzata Szczepara, przedstawiciele Stalproduktu Tadeusz Pietrzyk i Jerzy Herdan oraz dyrektor Mosiru Sabina Bajda.